Wawel. Wawel? Skąd w ogóle takie słowo? Słowo Wawel figuruje w świadomości każdego z nas. Czy jednak zastanawialiście się kiedyś, skąd się ono wzięło i co tak naprawdę może oznaczać? Samo słowo Wawel występuje w źródłach historycznych już w trzynastym wieku jako wąwel. Co tak naprawdę ono oznacza? To dziś dokładnie nie wiemy. Niektórzy badacze interpretują słowo wąwel jako starosłowiańskie określenie na wzniesienie wśród wód i mokradeł. Z kolei inni jako wzniesienie na wzgórzu lub u jego stóp. Kto ma rację? Nie wiadomo. Wawel to jurajska skała wapienna wznosząca się na wysokość około dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Jest to miejsce, na którym zbudowano gród. Najpierw książęcy, potem królewski, katedrę biskupią, w której koronowano królów polskich, która z czasem stała się ich nekropolią. Całość tej zabudowy składała się kiedyś na małe miasteczko, które było siedzibą polskich władców. Cytując klasyka, fenomenem jest, że wzgórze to wznosi się pośrodku Krakowa, a na nim stoi imponujący zespół budowli opromienionej historią, przemawiający do serc wszystkich Polaków, dający narodowi polskiemu najwyższe wartości patriotyczne i moralne. Zaczynamy cykl filmów o Wawelu, w którym przedstawię Wam najważniejsze informacje oraz ciekawostki na jego temat. Zapraszam!